Ej, podejdźcie sobie na kwadrat i posłuchajcie, czy zaskakuje na kurnik, dobra? Jak zaskoczę na kurnik, to ja będę palił kurnik i wy z moim palakiem wchodzicie górę po prostu, dobra?
Dobra.
Saju, dam ci smoka i ty idź na drzwi, dobra?
Mhm.
Czekaj, gdzie ty jesteś? I pójdź na drzwi i ty w razie czego... Posłuchajcie, co robi.
Będziesz flashował jeszcze Izak?
Kiedy?
Będziesz flashował Izak jeszcze?
Bez flasha po prostu. Gotowi?
Ta.
Uwaga.
Tam.
Palę.
Ty no, Saju, zapaliłeś mu tak, że w szoku jestem, ty.
Plantuję, uważaj domek.
Mhm. Chodzę w dom, jest w domku, jest w domku.
Saju, powiedz coś.
Halo?
No słychać.
Ja idę do drzwi.
Patrzę kurnik.
A to był ostatni w ogóle.
Ty. Dobra p***a jara, w ogóle dwie takie dałem muki, nie?
Ty, powiem ci, że jak na tym, na jakimś haku.
Temu w przybo przez smoka dałem bombę i temu drugiemu co nabiegał w ogóle.
Dobrze dostał, powiem ci, bardzo dobrze.
A go chodźcie zamienimy.
Jest hangar, no.
Smokuję na przebo jeszcze raz, bo ten smok nie padł pierwszy. Nie będzie smoka na przebo.
Garaż jest gdzieś.
Nie, Mati.
Wychylił na lewo. To są szpary jakieś w tych smokach.
Widziałem, widziałem. No bo to jest taki chujowy, no.
No to jeden z... W ogóle to jest tych smoków jakiś tutaj.
Prawo garaż jest.
Paliłem.
Prawo garaż jest cały czas.
Znajduję go tam.
To my możemy pójść do rampy zaraz.
Przechodzi, lewo, lewo przeszedł, lewo uciekł.
Tak.
We dwóch. Będziemy musieli zamykać.
Był przeboj, scout, garaż gdzieś.
Odpałem ryż.
Już ten, wiesz?
Jest pod gniazdem.
No, no.
Kurwa, co ja strzelam w ogóle?
Pas, spróbuję coś.
Próbujcie, ja z makiem na obsadzie jestem opalony.
Ja do ciebie zaraz dołączę, ale...
Schodzić, no.
Tak.
O, ja 10 mam, wiesz?
Mhm.
Nie wiem, sprawdźcie mnie.
Tak. Będziesz musiał podłożyć na...
Jest za szybą.
Chodzę.
Plantuję na krótkie.
Z góry zabiłem.
Nie, za długich wychylenie jest, bo po głowie jest. Paka na krótki.
O, masz.
Oj.
Nie, jeszcze skauta ci dał. Kurde, on dostał ode mnie, no. Ile mu dałem?
A, minus 10 HP pewnie ma.
O, to się celuje.
Ja
Dajcie piknąć.
Kurwa, Nate mnie zatrzymał.
Jest rampa, jest rampa.
Nie no, zjedzie za mną, no.
czuję do lewej i biegam. Pod drabą.
Rampa i pod drabą. Może teraz Bonda się uda.
Aj, 82. Nie ma. Aj, jest trzech góra grają. Gniazdo, kurnik i przy drzwiach.
Za czerwo jeden.
Leży za czerwono.
No to czysto macie. Oni trzech górę. Jest gniazdo będzie, z gniazda będzie pikował.
Drzwi zamknięte, tak?
Jest na gnieździe, widział mnie.
Do podniesienia ta broń czy lipa?
Macie jednego rampę macie teraz, nie?
Nie.
Ja dopiero idę teraz.
Pikujemy pod tego na heavenie?
No ale no, nie pójdziemy pod drzwiami.
Jest pod heavenem.
Pałka na rampę.
Ta, on pikuje. Jest schody.
Pod iglu. Trzeba.
Przebo leży.
Microphone muted.
Fleszuję pod gniazdo. I przebijam.
Otworzyłem drzwi.
On szedł na dom. Ja wchodzę górę.
Jest szyby, szyby, szyby pod gniazdem. Nie wie o mnie.
Jest góra, wszedł już Jarek.
Podchodzę.
Dwóch.
To ten spod gniazda chyba. Info, bo my nie wiemy, co się dzieje.
Co jest w ogóle?
Ładnie, Jaro.
Tak. Dobre dostali cię.
Jak my to wygrywamy?
Mówcie coś, bo my nie wiemy z Pawłem, co się dzieje.
Rampa trzymasz, Jaro?
Tak.
Nejdy dwór jakieś.
O, jest rampa, ty, ale head dostałem. Na pasce był.
Jest za nie... On jest pod smokiem. Trzeba nie widzę.
I garaż jest. Nie no, jestem z dwóch.
Dwóch, dwóch. Hangar, hangar i niebieska.
Ty kurwo, przepraszam.
No zobacz.
No, strasznie, w takim szoku biegamy w ogóle, że to jest niesamowite.
Tam?
Mhm.
Za BS-em jest.
Dwóch za BS-em.
No, no, no.
I trzeba.
I góra, przebo, NCT.
Nie wiem, ja jednego w smoka wróciłem zamiast flesza w ogóle, nie wiem, kurwa, coś się stało.
O, awuk na tej, jest awuk na pasce, widział mnie.
Tak, kogo?
Leży góra.
Wróćmy górę, wróćmy
Chodźmy, chodźmy.
Mam górę.
górę, wróćmy górę.
No.
Nie, chodźmy, kurwa, dobra, no.
Kurnikiem. No Mateusz ma górę.
Rampa.
Przebo i gniazdo.
No.
Leży przebo, jeszcze jeden, leży przebo, Heaven.
Nice.
I gniazdo.
I heaven jeden.
Evan.
Ja schodzę z paką dół.
Heaven pod iglu,
Go, go, go!
Ja dół schodzę.
Heaven pod iglu.
Ja z tobą, Jaro.
Dobrze.
Widział cię, że zbiegasz?
Mógł widzieć, no.
Ja kładę to na VP. Podchodzę tą rampę.
Do długich pobieg.
Rampa chyba jest prawa strona, wiesz? Ja wchodzę nią.
Leży węd.
Nice.
Brawo, ładny powrót.
Ale wygrywamy z hita rundy bez kitu, a na normalne nie możemy.
Nie no, jak Mateusz ma zajęty bombset, to trzeba już pchać tam, no pomóc mu.
No tak, tylko ja się spodziewałem, że goście zareagują, zabiją Matiego i już, wiesz, będziemy chodzić na celowanych typów.
No i tak było, zareagowaliśmy, zabili w sumie, ale...
No ale Pevor zabił, no.
No tak, ale słuchajmy się, jak już Pevor skolował, to lećmy. Nie ginmy na rampie.
Na kurnik spaliłeś?
Dwór jest.
Spaliłeś na kurnik?
Tak, ale dawno.
Nie pierdol.
I WNCT, WNCT. Jaja.
Ile ma 0.
To ten był Izak.
No wiem, wiem. A, to zabijesz go.
Ja wracam do was z dworu.
Puśćmy Pevora. Daj Pevor pakę.
Pakę.
Dobra.
Na wupa na paczce.
Daj flesza.
I drugi leci do lewej.
Rampa.
Kurwo.
Pogonił go Matełko, dobrze. Mateo, ja w długie wchodzę.
Kładę od razu wypiję. Kurwa. Tak szybko był?
Gdzie?
Długie, długie.
Długie, no.
Mogłem poczekać z tym plantem.
No nie szybko, no. On dał info, że go pchacie po prostu. No mieli dużo czasu na rotację. Dwór, dwóch przebo grają ogólnie.
Ja bym to pikował po tym palaku.
Górę?
Leży dwór.
Jest na heavenie.
Flaszuję górę.
Jeszcze jeden dwór jest.
Boom.
Na heavenie.
Za BS-em. Oho.
Leży dwór.
Na heavenie jeszcze.
Tron.
Chodzę przebo.
Jeszcze jeden za BS.
Palił się.
Zginął.
Bez się palił, no. Nice.
O kurde, nice.
Runda w cipy kolejna, ale to idzie.
No. Nie wiem, my wygrywamy rundy, które w ogóle nie mają prawa wyjść, a nie wiem. Ale się udaje, więc super.
Rozbija. Rozbite.
Chodź, Mati, zostaw bombę i chodź, będziemy szukać fraga.
Na kurniku.
Teraz na rampę.
Przy kurniku się palił.
Ale tam. Podchodź sobie, flashuję ci przybo. Podchodź sobie, Mati, chodź.
Ja do przebo skaczę.
Flashowałem przybo.
Na defaulcie w BS-ie.
Ja mam. To ja.
Na defaulcie jeszcze.
Leży. Jeszcze jeden może być. Jeden dwór jest.
Czysto, czysto.
Osmokowuję przebo. Jeden przebo chyba.
Patrzę gniazdo.
Masz plecy?
Jest przy przebo jeden.
Trzymam trzeba smoka.
Ja heaven.
Ja coś tam patrzę, ja plantuję teraz.
Heaven, tak.
Damian, trzymaj tu gniazdo. Mówisz, że trzymasz gniazdo.
No już zabiłem.
Nie wiem, to jest takie FFA.
Jest dom.
No miałem okazję go zabić, no siał jak debil, no. Wiedziałem, że już na reloadzie go złapię. To może być prawo garaż.
Leży drzwi.
Smokuję ten garaż jakoś. I daję flesza za niebieską.
Garaż po prawej.
Cicho.
Bombę zostawiliście.
Zero ma, zero ma, zero ma.
Smoku.
Messi, uważaj.
Rampę spalili.
Kurwa, co on robi?
Nie no, zabił mnie on. No.
Przebo. O, przed co?
Kurde, strasznie tam nakopali się, on się spodziewał, że będzie wejście smoka.
No to już? Pali?
Ta.
Może wrócisz?
Wracajcie na górę.
Ja drzwiami wyjdę.
Wracajcie na górę, wracajcie na górę. Kurwa, nie trafiłem palaka.
Wyskoczył z kurnika.
Flashuję teraz górę dwa razy. Wchodźcie domkiem.
Dawaj.
No i za besem, za besem! Leży.
Leży. Smokuję przybo.
Ledwo zabiłem. Smokuję heaven.
Przybo, przybo, prawo. Przybo jest, nie mogę zabić.
I heaven.
Patrzę do ciebie.
Kul nie ma ten gościu.
Trzeba jeszcze.
Nice.
Leży gniazdo. Tron jest!
Tron.
Tron, tron i przybo wyszedł.
Kurwa, gość kulek nie ma w MC, no.
Ja pikuję od razu.
No, leć, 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 leć.
Rozbili drzwi.
Góra.
Nic drzwi.
Jeszcze wychodzą kurnikiem. Dwóch wyszło kurnikiem.
Dwóch kurnik jeszcze.
Kurnik weszło na górę. I kurnik las, patrzę plecy.
Tomek, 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 Tomek.
Nice.
Nice. Brawo.
Patrzeć za czerwoną też Pevor.
W kurniku stoję, ale chyba wracam.
Jest. Przebiega, przebiega.
Leży. Jeszcze dwóch dwór jeszcze.
Gdzie dokładnie? Są kurnik.
Za czerwo, gdzieś przed czerwo siedzą tam.
Ja patrzę ci do lewej strony tam, wiesz?
Dobra, no.
Ja sobie pikuję.
Prawo, no.
Ja się tam ze mną. Reload robię.
Mhm.
Rampa z diglem.
Czerwo leży, dwór leży.
On wchodzi rampę?
Tak.
Bombę mamy.
Pakę mamy.
Nie.
Na silosie.
Jednak nie, jednak kurnik podchodzi.
Jest lobby na silosie. Zeskoczył z silosa.
A bomba jak jest?
Paka na dworze. Zawinął pakę.
Tak.
Będzie wracał na lobby. I lobby będzie.
I las na lobby będzie.
Scream teraz jest.
Ja cofam. Co masz zielony?
Ja w przybo patrzę. Ja patrzę górę. Drzwi są zamknięte. Może jeszcze dworem przejść, nie? Sprawdzę sobie dwór jeszcze.
Spoko, ja patrzę rampę tylko.
Drzwi.
Super.
Mam smoka na razie.
Dobra.
Uważajcie przebo, teraz nie mam jak przebo trzymać.
No, schodami przybo.
Aj, dał mi za czerwo jeden. Jednego widziałem.
Przebiega.
Przebiega.
Mógł zejść.
Oj, po headzie jeden. Jeden przechodzi tak do Feniksa.
Przybo.
Idę pod heaven.
Jest schowany, Izak.
No, ja patrzę ci wiecie z kurnika.
Jak wyjdą, to ich jebiemy.
No.
Nie wyjdą.
Na heaven wchodzi chłop.
Ty patrzysz?
O, na heavenie macie jednego.
Ja patrzę, Heaven, coś.
Dwóch.
Co? Jak kurwa?
Jeszcze drzwi jeden. Kurwa mać.
Ajajaj.
Jak on mi wyjebał, ty?
Z przybo, nie? Wszedł.
Nie wysadził.
To ja.
Dwóch dwór, dwóch dwór.
Gotowy jesteś, Saju?
Dawaj.
Widział mnie, widział mnie, flashuję go.
Zbejtowałem ci.
Ścianę dali.
Uciekł. Dwóch, dwóch.
Jeszcze jeden.
Chodzą.
Odpuszczamy czy nie? Scream.
O, nie, nie blokuj mnie.
Co robią?
Blokuję.
Secret mogli zejść, dwóch przynajmniej.
Secret zeszło dwóch. Ja zrobiłem trzeciego.
To ja idę na dół.
Jeszcze, dwór jeszcze jeden jest.
Dwór i dwóch secret było.
To.
A, no.
O, już jest na dole! Na za cycem.
No.
Za silosem na górze.
Sekret szedł teraz właśnie, następny. Będzie dobiegał sekretem.
Ja ci trzymam plecy, Paweł, mam zero.
No.
Pod gniazdo może.
Jeszcze był jeden z lobby, nie?
Ja tu nic nie słyszę, ty.
Nie, raczej wszyscy.
Kratami mogą?
Mogą. Wraca... Nie.
Nie.
Kraty.
Dół, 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 dół.
Na pewno?
Co?
Kładą.
Kładą dół.
Czy góra?
Aj.
Dwóch, kurwa.
Jeden został.
Dwóch za długimi.
Zabij secreta, jak będziesz miał.
On mnie widzi. On mnie kurwa widzi.
No.
Secret.
Dół.
Stójmy tu.
Siedźmy tutaj.
Ale nie głęboko, nie pokazujmy aż tak głęboko się.
Tak.
No tu czekajmy.
Idą. Idą!
Tak.
2-2.
Jeden był chyba short.
Za wentami.
Z eventami.
Dwóch, nie?
Nie wiem, ja widziałem jednego.
To chuja, no. 54.
No dał ci.
Odwinął mi się tak.
Dwóch rampa, jeden po headzie.
Rampa więcej.
Jadą?
Więcej, jadą.
A dół, jadą mam dół.
Mógł Feniks zejść, czy nie?
Ja w ciemni jestem.
Tak, jest.
Nic nie słyszę na razie.
No gniazdo nie mogą wejść. Czy mogą?
To nie mam jak zrotować.
Heaven, uważajcie.
Jadą do mnie.
W kurniku był drugi.
Dół wchodzą.
O kurwa, on tu był. I ja pierdolę, jaki timing.
No ty kur... No nie mogę, no. Drzwi rozbili.
Nie wyszli drzwiami.
Góra coś.
Góra, po głowie jeden.
Kwadrat jeszcze jeden.
On ma zero chyba.
Przebo i kwadrat?
Szybo.
Wyszedł góra chyba z kwadrat.
Dwóch góra weszło.
Dwóch góra.
Bez.
Góra jeszcze jeden był.
Tak, chciałem mówić mu.
Co myślicie? A, przyszedł jednak.
Źle go przeczytałeś, no. Ładnie.
Nie.
No lepiej by nie pomyślelibyśmy.
Możesz dać, ja w pierwsze tempo dojeżdżam.
Drzwi.
To będę stał, to dobra.
Drzwi rozbili.
Daj flesza.
Ja biała mam, wiesz, nic.
Góra flash.
To się za plecy.
On na silosie jest już.
Za plecy dwa razy.
Należy. Jeszcze dwóch dwór i silo. Dwóch dwór silo.
No jakim kurwa cudem? Drzwi wyszedł za wentami.
Jest silo.
Jak?
Leży drzwi.
Jeszcze dwór jeden.
Przeszuję nad hangar.
Dwóch dwór ostatni.
Tak. Ja mi odchodzi, patrzymy coś? Nie.
Podchodzę przebo.
LK jest LK.
Brawo. Idę do rampy do ciebie.
Gram przy tobie na rodce.
Smok na drzwi chcesz, Mati, czy nie?
Nie, drzwi są nierozbite.
Drzwi jeden.
Rozbite. Może dać.
To smokuję drzwi.
Jeden, dwóch dwór jest, dwóch dwór. Trzeba wchodzi, leży, jeszcze jeden dwór jest.
Ul.
Ja
Nie
Może wenty
odpuszczam.
widzę go.
schodzić.
Na dworze?
Ja spróbuję zejść do tych wentów, ja spróbuję zejść.
Nie wiem. Ja idę na rampę do niego.
Nie trafiłem. O jest, było słychać.
A dwór może być, tak?
Tak, tak, tak.
Ja pod gniazdem jestem. Hangar jest.
Jest rampa.
Łupią i pikujmy ich.
Przeszuję go. Podbiega.
Rampa.
Dwóch.
Dwóch rampa.
Nie no.
Ja siedzę sobie, ja ich przepuszczam, jak coś. Uważaj ten na dole.
Dobra, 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 dobra.
Ja przepuszczam.
Paka.
Nice.
Jeszcze jeden chyba.
Mało, ma zero, ma lewą rampa.
Ale zaraz on wie o mnie. Górę wróci raczej.
On zero ma.
Jak kwadrat, scream dojechałem, no.
Jesteś na lobby? Jesteś? Dobra.
Tak, ale on... Od gniazda raczej, nie?
Raczej gniazda, no.
Od gniazda?
Tak.
Kurwa, 10 sekund. Kładą.
A górę kładę.
Ja od secreta idę.
Gniazdo może być last.
Mhm.
Jest gniazdo.
Jest gniazdo, czekam na ciebie.
Jest gniazdo.
Taz, przy tazie. Na tazie teraz, last taz, last taz.
10 HP.
Ja 52 mu dałem.
Nie, nie miał 10. Miał 10. Nie miał 10.
52. To moja runda, no. Nie spodziewał się mnie.
Kurwa, mogłem poczekać na ciebie jeszcze sekundę.
Dwóch dwór jest. Jeden za czerwo już przeszedł.
Ja dałem mało, wiesz?
Rampa leży.
Czerwo jest za czerwo, no.
No.
Leży. Jeszcze jeden przy przebo.
Idę Feniks sobie.
Po skaucie przy przebo. Nic nie zeszło dół.
Cisza jest.
Nic.
Jeden na górze zginął.
Ale za nie jest czerwoną był 10 sekund temu.
Jak, Rychu? Bardzo ładnie
Sprawdzasz
Sprawdzę go.
mówiłem,
Feniksa? Sprawdź.
Tak.
to by...
Jest za czerwo.
Jest za czerwoną.
A jest.
Nie wierzę. Za czerwoną jest.
Ja jestem Glass Cannon.
Nie no, to nie no, po prostu kurwa no nie!
On przechodzi? Nie wiemy.
Nie.
Nie wiem, Byniu. Ale gramy razem, ja pierdolę. Drzwi na dole otworzył. Bez. Kładzie.
Palę go. Osmokował się.
Zgasił się. I ty...
Do krótkich się nie przeszedł. Leży.
Nice.
Wzór, Paweł, wzór.
Ja górę, ty dół, no i 2 BS mamy kryte wszystko, nie?
Zbili drzwi.
A, wybiegł!
Jeszcze góra. Nice. Drzwi wyszli.
Drzwi.
Brawo.
Super.
Jezus Maria.
Ja pierdzielę.
Nie, tu jakieś teki były.
Trzech dwór.
Nie, sam pevor jesteś.
Schodzą. Ja dół schodzę.
Jest nad kurnikiem. Patrzy kurnik teraz. Nice.
Leży.
Lobby czyste.
Jeden leży. Jeszcze jeden. Dwóch wenty.
Dół schodzą Peworowi.
Ta. Ja mam zero.
Ja idę do rampy.
Gdzie schodzą, Pewi?
Długie.
No dół są. Trzech.
My ich mamy tu.
Trzech już, tak?
Ta.
Ja Feniks na plecy.
Przy wentach są. Mogą
Uważaj górę, Izak.
Wentami do góry uważaj.
górę wchodzić?
Dobrze, patrzę.
Długie był kiedyś jeden.
Wszedł?
Izak, jak pójdziesz krótkie, to... A, mógł krótkie być, uważaj.
Kurwa mać. Ale za silos.
Mhm.
Może być na ninży tej takiej.
Krótki jest.
Krótkie, nie wiem jak to nie ginie. Nie rozumiem tego. 25 w 1, ja celownik mam na nim, wypierdalam 10 kul w niego i nie wiem.
Ale kurwa runda.
Jebana kurwa gra.